Dzień dobry, Paweł Czarnocki, Fizjoterapia PANACEUM. W dzisiejszym filmiku chciałbym pokazać zestaw ćwiczeń przydatnych w reedukacji stóp po jakichś, powiedzmy, urazach motorycznych, po problemach bólowych kręgosłupa przydatnych. Ćwiczenia mają na celu odtworzenie umiejętności utrzymania równowagi stóp, kolan, bioder. W tym ćwiczeniu posłużymy się taką bardzo prostą platformą sensomotoryczną składającą się z poduszki sensomotorycznej i deski, to umożliwi utrzymanie precyzyjnej równowagi. Pierwszy zestaw ćwiczeń, który dzisiaj pokażemy, ma na celu odtworzenie równowagi obu stóp łącznie. W celu wyeliminowania dodatkowych współruchów dobrze jest mieć się z czego przytrzymać. W tym przypadku ruchomość też pomaga. Stajemy obu nóż na desce. Staramy się utrzymać możliwie proporcjonalne obciążenie. W momencie, kiedy uda nam się utrzymać równowagę, dokonujemy pochylenia stóp w kontrolowany sposób w kierunku do przodu, do tyłu, potem do boku, do drugiego boku. Ruchy wykonujemy bardzo powoli. Staramy się pracować kolanami i stopami. Nie pochylamy tułowia w żadnym wypadku. Nie dłonie traktujemy jako wspomagające stabilizatory. Jeżeli uda nam się utrzymać równowagę i ruch przestaje nam sprawiać duży problem, możemy spróbować wykonywać to ćwiczenie na początku ze stabilizacją tylko jednej dłoni. Trochę jest trudniej, duża różnica. Docelowo bez stabilizacji dłoni. Nie zaczynajmy od ćwiczenia bez stabilizacji na początku, ponieważ efekt może być wtedy wręcz nawet gorszy, a na pewno będzie nam trudniej przyswoić sobie umiejętności utrzymania dobrego, dobrej równowagi ze stóp. To na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo.